Kombinacja komplementów. Wyobraź sobie, że jesteś na imprezie. Muzyka trochę za głośna, światło przyciemnione, że trudno rozpoznać znajome twarze, a twoja społeczna bateria wyczerpuje się, mimo że wszedłeś. Nie znasz nikogo. Twój mózg skanuje tłum radar, szukając bezpiecznym początkiem rozmowy. Dostrzegasz kogoś po drugiej stronie pokoju. Ma na sobie kurtkę, która wygląda, jakby wypadła prosto z legendarnej skrzynki z łupami w grze, gdzie styl liczy się jak statystyki. Jest odważna, wyjątkowa, to kurtka, która opowiada historię, zanim właściciel cokolwiek powie. Podchodzisz i chwalisz ją, nie w banalny sposób, ale z zamiarem. Zwracasz uwagę na element, jak kolory się wyróżniają, jak pasuje do aury. Oto sekret. Komplement to nie sposób na początku rozmowy. To społeczny wytrych. Dobrze przemyślany komplement potrafi rozbić zbroję niezręczności. A prawdziwa magia? Wszystko tkwi w szczegółach. Odpuść sobie nijakie ładnie wyglądasz czy ogólne fajny strój. Zamiast tego skup się na szczegółach. Pochwal ich niepasujące skarpetki z zamiłowaniem do fandomu albo sposób, w jaki łączą faktury, budując ekwipunek postaci. Ludzie nie pamiętają twojego słowa, pamiętają, jak czuli, dostrzegłeś i pozwoliłeś im zabłysnąć. Właśnie to robi świetny komplement. Daje komuś ułamek sekundy poczucia, że jest zauważony. Wskrzeszenie imienia. Poznajesz kogoś nowego, mówi ci imię, kiwasz głową, uśmiechasz się, przyjmujesz, a potem po chwili imię przepada, ginie w otchłani. Twój mózg kasuje je z taką prędkością, z jaką czyści historię przeglądarki, by chronić twoją godność. To nawet nie jest nic osobistego. To po prostu dzieje się raz za razem. Oto rozwiązanie. Jest zwodniczo proste i niesamowicie skuteczne. Użyj ich imienia od razu. Znajdź naturalny moment, by je wpleść, gdy wspominają o swoim hobby, pracy lub czymś, co ich pasjonuje. Wypowiedz ich imię tak, jakbyś zawieszał na nim latarnię, rozświetlając je w pałacu swojej pamięci. To, co to robi, poza pomaganiem ci zapamiętać, ma głębsze znaczenie. Sprawia, że druga osoba czuje się, jakby właśnie została wyróżniona, jakby przeszła z roli statysty do postaci pierwszoplanowej. Wszyscy jesteśmy zaprogramowani, by reagować na własne imię. Przebija się przez szum, aktywuje naszą uwagę jak sygnał na osobistym radarze. A kiedy ktoś użyje twojego imienia szczerze, już na początku rozmowy, brzmi to celowo, z szacunkiem, osobiście. Ale pamiętaj, kluczowa jest równowaga. Stosuj go naturalnie i oszczędnie. Jeśli powiesz, będzie chwytem marketingowym. Wystarczy. Nie jesteś anonimowy. Jesteś ważny. Ruch lustra. Rozmawiasz z kimś, czyja energia jest inna od twojej. Albo piją litery kofeinę, albo mówią cicho powoli. Masz wrażenie, oglądał film dokumentalny przyrodzie, narratorem mgła. Nie wiesz, jak znaleźć z nimi wspólny język, czy taki istnieje. To jakbyś próbował dostroić radio, które szumi, i zgadnąć, jaka piosenka leci. Właśnie wtedy przydaje się ruch lustra. Nie chodzi o kopiowanie czy papugowanie, synchronizacja.
Dostosuj rytm do ich rytmu, nie dla manipulacji, lecz kontaktu. Gdy są spokojni i mówią wolno, dopasuj się do spokoju, by słowa płynęły. Jeśli są pełni entuzjazmu i energii, podnosisz poziom, pozwalając, by twój ton dorównał tempu. To subtelne, pełne szacunku i bardzo skuteczne, bo kiedy ktoś czuje, że nadajesz na tych samych falach, społeczne bariery znikają. To mniej przypomina występ, a bardziej rezonans, jak taniec, w którym obie osoby naprawdę słyszą muzykę. Ale tu jest ważna rzecz. Nie przesadzaj. Nie jesteś odbiciem. Nadal jesteś sobą. Chodzi o harmonizowanie, a nie ukrywanie się. Dostrajasz swoją częstotliwość do ich, ale twój sygnał zawsze powinien być wyraźny. Zasada trzech sekund przy wchodzeniu. Widzisz grupę pogrążoną w rozmowie. Krąg nie jest całkowicie zamknięty. Fizycznie luka, ale mentalnie i emocjonalnie jak wejście do filmu w połowie. Wątpliwość pojawia szybko. Twój mózg pracuje na pełnych obrotach, wyobrażając najgorsze scenariusze. Co jeśli wszyscy się odwrócą i gapią? Co jeśli się zaśmieją? Właśnie tutaj zasada trzech sekund staje się twoją społeczną supermocą. W momencie, gdy poczujesz ten instynkt, to wewnętrzne pchnięcie, żeby się włączyć, odlicz od trzech i ruszaj, bez negocjacji. Nie pozwól, by spirala się zaczęła. Trzy, dwa, jeden. Start. Pewność siebie nie uderza jak błyskawica. Nie chodzi o czekanie na właściwy moment. To decyzja, odważne kliknięcie mentalnego przycisku dołącz teraz, zanim twój mózg zdąży załadować wahanie. Te trzysekundowe okno to twój portal. Jeśli zaczekasz dłużej, wątpliwości wkroczą i przejmą kontrolę. Zaufaj impulsowi, pokonaj wahanie. Im dłużej stoisz poza kręgiem, tym trudniej. Ale gdy wejdziesz szybko, czysto i pewnie, zmieniasz narrację z osoby z zewnątrz na uczestnika i nagle znajdujesz się w środku sceny, zamiast obserwować ją z boku. Hack echo. Ktoś opowiada o nowym hobby, na przykład żonglowaniu. Instynkt podpowiadałby kiwnąć głową. Spoko i przejść dalej. To zmarnowana szansa. Skup się na szczególe. Wybierz jedno słowo, na przykład żonglowanie, i wrzuć je z powrotem do rozmowy z ciekawością. Możesz zapytać, czym żonglują. Maczugami? Pomarańczami? Ogniem? To małe echo. Powtórzenie kluczowego szczegółu i rozwinięcie go robi dwie niesamowite rzeczy. Po pierwsze, sygnalizuje, że naprawdę słuchałeś, nie tylko słyszałeś dźwięki, czekając na swoją kolej, ale rzeczywiście zwracałeś uwagę. Po drugie, oddajesz im głos, zapraszając do głębszego wejścia w temat, który jest dla nich ważny. Nie chodzi o to, by przejąć rozmowę swoją własną historią o tym, jak kiedyś żonglowałeś jabłkami na obozie letnim. Przynajmniej jeszcze nie teraz, nie kradnij sceny. To ich przestrzeń do odkrywania. Dorzuć polano do ich ogniska rozmowy, dając im przestrzeń, by się rozwinęli, rozświetlili i poczuli wysłuchani. Świadome powtarzanie z intencją to obecność, rzadka i potężna w świecie półsłuchania i rozproszonych odpowiedzi.
Bomba wibracji wrażliwości. Utknąłeś w grzecznym więzieniu small talku. Rozmowa ma głębokość brodzika dla dzieci. Omówiliście już korki, pogodę i to, jak wszyscy ostatnio są tacy zajęci. Zaczynasz mieć wrażenie, że po prostu wciskasz losowe odtwarzanie na playliście grzecznościowego szumu. Oto twoja tajna broń. Bomba wibracji wrażliwości. Nie chodzi, by od razu wyjawiać najgłębsze rany, wylewać traumy przy chipsach z dipem. Chodzi, by przełamać powierzchnię, powiedzieć prawdziwego, ludzkiego, nieoczekiwanego, na przykład nie byłem pewien, kogokolwiek tu znam, prawie zrezygnowałem. To jedno zdanie zmienia całą atmosferę. Daje drugiej osobie przyzwolenie, by choć trochę opuściła swoją gardę. Może oni czuli to samo. Może czują ulgę, że ktoś inny powiedział to, co oni myśleli. Wrażliwość jest tkanką łączną. To właśnie ona sprawia, że interakcje społeczne zamieniają się w więzi. Użyte mądrze, natychmiast pogłębia rozmowę. Pamiętaj, że to nie jest zapora. To iskra. Podziel się czymś małym, szczerym i ludzkim. Ta iskra może rozpalić prawdziwą więź. Portal wyjściowy. Jesteś głęboko zaangażowany w rozmowę, na którą się nie zapisałeś. Ktoś opowiada ci wielopokoleniową historię swojego startupu z kombuchą, a ty jesteś uwięziony. Twój pasek społecznej energii miga na czerwono. Musisz się wydostać, ale bez znikania. Twoja sekwencja ucieczki: ułóż delikatne, ale stanowcze pożegnanie. Na przykład: idę po coś, miło było porozmawiać. To uprzejme zakończenie bez zbędnych tłumaczeń. Energia społeczna to zasób. Masz ograniczony budżet i rozsądne nim gospodarowanie oznacza wiedzieć, kiedy się wycofać. To nie chodzi o bycie lekceważącym, chodzi o odpowiednie tempo dla siebie. Najlepsze wyjścia nie pozostawiają złych uczuć, dają eleganckie wyciszenie, a nie nagłe cięcie. Opanowanie wyjścia jest równie ważne, jak opanowanie wstępu. Dzięki temu masz kontrolę nad swoim czasem, nastrojem i granicami. Połączenie przez nawiązanie do wcześniejszej rozmowy. Kilka tygodni temu miałeś krótką rozmowę z kimś. To nie było nic przełomowego, po prostu lekki moment, w którym wspomnieli o swojej miłości do żab. Może to był przelotny komentarz. Może mieli tatuaż z żabą albo używali żabiego emoji w swoim niku. Taki szczegół, o którym większość ludzi by zapomniała. Ale dziś ty pamiętasz i wysyłasz im mema z żabą. Bez wyjaśnień, bez fanfar. Po prostu proste nawiązanie. I trafia w punkt. Dlaczego? Bo w tej chwili zrobiłeś coś, czego większość ludzi nie robi. Zapamiętałeś, zwróciłeś uwagę. Zachowałeś ten drobny szczegół, jakby miał znaczenie, a teraz przywołałeś go z powrotem. Jak tajny uścisk dłoni, który znacie tylko wy dwoje. Nawiązania to rozmowne zaklęcia. Mówią, usłyszałem cię, zapamiętałem. Zostawiłeś ślad. Nie chodzi o żabę, chodzi o więź, o niewidzialną nić, która zamienia przelotne interakcje w trwałe wrażenia. Bonusowy trik? Katalizator ciekawości. Jesteś w trakcie rozmowy, a wszystko zaczyna przechodzić na autopilota. Opowiadają ci o swojej pracy, o weekendzie, o czymś w miarę interesującym, ale wypowiedzianym z tą uprzejmą nutą, po prostu podtrzymuje rozmowę. Większość ludzi by przytaknęła, uśmiechnęła się i pozwoliła tematowi zniknąć w niepamięci. Ale nie ty. Masz tajną broń, celową ciekawość. Oto co robisz. Wsłuchaj się w wątek, którego nikt nie podjął. W tę część zdania, która brzmi jak drzwi, obok których przeszli, ale ich nie otworzyli.
Może powiedzieli, że pracują nad czymś nowym, albo że ich weekend był dość szalony. To jest ten moment, to jest ten wątek. Pociągnij go delikatnie, z zainteresowaniem. Zapytaj, co było w tym szalonego, albo jaki to był projekt. Nie przesłuchujesz, po prostu otwierasz okno trochę szerzej. Ciekawość, gdy jest szczera, działa jak magnes. To sygnał, że nie tylko zabijasz czas. Naprawdę chcesz dowiedzieć się więcej. A kiedy ktoś czuje, że naprawdę interesujesz się jego światem, rozpromienia się, zdejmuje maskę. Rozmowa staje się głębsza. Kluczem jest ciekawość wobec nich, nie tylko wobec faktów. Pytaj o powód, o to jak, o uczucia kryjące się pod powierzchnią. Co sprawiło, że zaczęli? Co ich zaskoczyło? Co jest w tym najlepsze? Te pytania nie tylko podtrzymują rozmowę, one zamieniają ją w coś znaczącego. A najlepsze w tym wszystkim? Nie musisz być najciekawszą osobą w pokoju. Wystarczy, że będziesz najbardziej zainteresowany. Właśnie tak zaczynają się prawdziwe rozmowy i tak powstają te niezapomniane.